Jak odnaleźć szczęście? Cześć, jestem Diana i dzisiaj o kolejnej relacji z po prostu być. Bo dzisiaj nie chcę już mieć. Dzisiaj pragnę być. Nie gonię już za tym, co ulotne. Nie zbieram już tytułów, uznań, pochwał czy przynależności. Dziś nie chcę mieć więcej. Dzisiaj chcę być głębiej. Nie zbieram już przedmiotów, znajomości, uznania czy sukcesów do pudełek z napisem wartość. Nie wypełniam siebie cudzymi definicjami piękna, dobra, mocy. Nie szukam siebie w oczach innych, w ich aprobacie czy przyklasku. Dzisiaj wybieram być bez masek, bez gier, bez lęku, bo dzisiaj jestem światłem, które nie świeci dla efektu, tylko dlatego, że samo stało się ogniem. Jestem dzisiaj obecnością, która nie ocenia, tylko pozwala się przy mnie rozluźnić i odetchnąć. Jestem siłą, która nie ratuje, ale swoją postawą przypomina ci, że ty też ją masz. Moje życie nie toczy się już wokół, co jeszcze osiągnąć, ale wokół, kim się staję, kiedy jestem naprawdę sobą. Przez wiele lat szukałam siebie, spełnienia, miejsca. Zbierałam okruchy wartości innych, myśląc, że zbuduję z nich siebie. Ale dopiero gdy przestałam, zaczęłam stwarzać. Nie na pokaz, nie pod oczekiwania, a z głębi własnego serca, które dziś wybieram słuchać. Nawet wtedy, gdy szepczę wśród wszystkich krzyków świata.
Bo wiem, w końcu to wiem, że w życiu nie chodzi o więcej, chodzi o pełniej. Nie chodzi o sukces mierzony cudzymi oczami. Chodzi o wewnętrzny spokój, o czyste tak wypowiedziane wobec siebie. O bycie szczęśliwą nie dzięki czemuś, ale mimo wszystko. Bo wszystko, czego potrzebujemy, mamy już w sobie. Problem w tym, że przez lata uczono nas szukać na zewnątrz, porównywać się, udowadniać, zasługiwać, zbierać etykiety. Aż w pewnym momencie czujesz, że masz pełne ręce cudzych przekonań, a puste wnętrze. Ja też miałam taki moment. Byłam pełna wiedzy, a głodna miłości, pełna działań, a spragniona ciszy, pełna odpowiedzialności, a pozbawiona zgody na to, by ktoś pomógł. Aż usłyszałam w sobie zdanie, które zmieniło wszystko. Diana, nie musisz już dźwigać. Wystarczy, że się zatrzymasz i pozwolisz sobie być. I to właśnie wtedy zaczęła się prawdziwa podróż. Nie do sukcesu, nie do spełnienia oczekiwań, do siebie. I dzisiaj nie jestem już kobietą, która zbiera cechy innych, by stworzyć siebie. Jestem kobietą, która tworzy wartości z własnej prawdy, z ciszy, z doświadczeń, z bólu, który przeobraziłam w miłość, z samotności, która nauczyła mnie spotykać siebie naprawdę, z decyzji, które wymagały odwagi większej niż lęk. Dzisiaj wiem, że szczęście nie przychodzi z zewnątrz. Szczęście przychodzi, gdy jesteś w zgodzie z własnym sercem. Kiedy mówisz tak sobie.
Kiedy nie czekasz, aż inni cię wybiorą, bo już dawno wybrałaś siebie. Kiedy nie pytasz o pozwolenie, bo wiesz, że twoja dusza już je dała. Kiedy nie błagasz o miłość, bo ją emanujesz. Dzisiaj nie muszę już oglądać się za siebie. Nie ciągnę już za sobą worków z przeszłością, urazami, potrzebą tłumaczenia się. Zostawiłam je z miłością, z wdzięcznością, bo to wszystko mnie ukształtowało. Ale nie musi iść dalej ze mną. Dziś kroczę przed siebie dumnie, wiedząc, że prowadzona jestem przez siłę większą ode mnie, boską, cichą, obecną, która nigdy nie odchodzi, nawet gdy ja próbuję uciec, która mówi do mnie: jeśli upadniesz, nie martw się, podam ci rękę, ale najpierw proszę, zaufaj sobie i idź. I ja dziś ufam całą sobą. Nie boję się podejmować decyzji, nie boję się żyć inaczej, nie boję się być w pełni sobą, bo wiem, że tylko tak znajdę prawdziwą drogę. Idę dumnie, autentycznie i odważnie, z otwartym sercem i wyciągniętą dłonią dla tych, którzy chcą odnaleźć siebie. Nie dla tych, którzy mnie potrzebują, dla tych, którzy siebie potrzebują. Bo już wiem, że nie przyszłam nikogo zbawiać, ale mogę rozświetlić drogę. Tak długo, jak ty będziesz chciał ją zobaczyć. Nie uczę, jak żyć, ja po prostu żyję i tym życiem inspiruję. Bo dzisiaj jestem, ale już nie dla świata, a dla prawdy, dla miłości, dla życia, które we mnie gra coraz śmielej. Dzisiaj jestem tak po prostu i zapraszam do tej przestrzeni ludzi gotowych. Nie tych, którzy mnie potrzebują, a tych, którzy usłyszeli już w sobie szept duszy, to pora, idź do siebie.
Nie przekonują, ale jeśli jesteś gotowy, gotowa, mogą być obok. Nie po to, by cię prowadzić, ale byś zobaczył, zobaczyła, że jesteś w stanie pójść sam, sama. Bo dopiero kiedy jesteś sobą, życie zaczyna dziać się z zupełnie innego miejsca, z miejsca prawdy, miłości, z miejsca, gdzie szczęście to nie cel, to stan bycia. Celem tego filmu jest Cię obudzić. Więc jeśli poruszyło Cię choć jedno słowo, to znak, że jesteś gotowy, gotowa wrócić do siebie. A ja jestem tutaj świadkiem Twojej drogi, nie przewodnikiem. Daj znać w komentarzu, bo wiesz, ta prawdziwa droga zawsze prowadzi do Twojego wnętrza i tylko Ty jesteś w stanie tam zajrzeć. Zapraszam Cię do tej drogi z miłością, bez presji, ale z całą mocą obecności. Bo kiedy słuchasz siebie, zawsze trafiasz tam, gdzie naprawdę czeka Twoje szczęście. I z tym zdaniem Cię dzisiaj zostawiam. Miej cudowny czas.